Cześć moi drodzy, tu Sielska, witajcie ponownie u mnie. Dzisiaj skupimy się na nowościach płynnych do konturowania marki Glam Shop. Jest bronzer, róż, rozświetlacz. Mam też dwa pędzle, które wyszły razem z tą kolekcją, którymi teoretycznie świetnie się powinno te produkty aplikować. Pokażę Wam to wszystko w akcji, o tym będzie dzisiaj. Zapraszam. I jak widać większość, jeśli chodzi o makijaż dzisiejszy, mam już na twarzy. Wszystko oprócz właśnie produktów do konturowania, bo na nich się dzisiaj skupimy, moi drodzy. Tak jak powiedziałam, mam produkty w płynie nowe od Glam Shop, mam dwa pędzle i nie ma się co rozgadywać tak naprawdę. Dzisiaj powinno być już lepiej niż ostatnio. Nie ma gonitwy w mojej głowie. Nie powinnam się, wiecie, powtarzać, zacinać, przejęzyczać. Powinno być dobrze. Jak wyjdzie? Zobaczymy w praniu. Zaczynamy. I zaczniemy, jak to w moim przypadku bywa, jeśli chodzi o aplikację produktów do konturowania, zaczniemy od bronzera i to jest płynny bronzer, po prostu liquid bronzer. Ja mam go w odcieniu piaskowy, Sandy, i już tutaj się przełączam na stronę Glam Shop, gdzie o nim troszkę więcej jest. A, przepraszam, coś mnie tutaj swędzi. Przede wszystkim ten produkt wyszedł w dwóch odcieniach. Ja mam tą jaśniejszą opcję, piaskowy, jest jeszcze nugatowy. Co istotniejsze, on jest opisany jako kolor neutralny i jak go sobie swatchowałam zaraz po tym, jak on do mnie przyszedł, to rzeczywiście wydawał się bardzo neutralny, ale na mojej twarzy już taki znowu neutralny nie jest. Mi to nie przeszkadza. Ja nie tyle, że lubuję się, znaczy wolę, jak bronzer jest neutralny, nie będę tego ukrywać, natomiast kiedy on jest nawet trochę cieplejszy, też mi to nie przeszkadza, jak trochę tą moją buzię ociepla, zwłaszcza że jeżeli chodzi o bronzery, to w moim przypadku są to kosmetyki właśnie przywracające trójwymiar mojej buzi, ale też ocieplające ją troszkę, bo ja jednak jestem z tych jaśniejszych, jeśli chodzi o karnację. Tak, przyznaję, że teraz mam na sobie no przede wszystkim troszeczkę naturalnej opalenizny, ale też krople samoopalające, bo pomimo tej opalenizny to jednak regularnie stosuję retinol i kwasy. No i różnica między moim dekoltem, ramionami już jest zauważalna, a twarzą jest zauważalna, więc staram się sobie to wszystko wyrównać. Wracając do produktu, to jak powiedziałam, jego odcień jest troszkę cieplejszy niż się wydaje na swatchu. Nie przeszkadza mi to. Jeśli chodzi o jego wykończenie, to ma być naturalne wykończenie, czyli to nie będzie mat, nie będzie też bardzo rozświetlający, ma być naturalnie. Przy każdym z kosmetyków jest napisane, żeby porządnie wstrząsnąć i ja już zauważyłam, że one mają tendencję do rozwarstwiania się, ale na stronie Glam Shop jest napisane, że to jest naturalne, jeśli chodzi o te kosmetyki, żeby się nie obawiać. Dobrze, i tak. Bardzo często produkty płynne ja aplikuję najpierw na dłoń, tak jest bezpieczniej według mnie, a później transferuję sobie produkt z dłoni na twarz. W tym wypadku bezpiecznie jest od razu sobie zrobić kropeczki.
I ten produkt na twarzy rozblendować, bo przyznaję, że blenduje się bardzo ładnie. Tak jak pokazałam Wam, mam dwa pędzle od Glam Shop, które kupiłam sobie właśnie do tych mokrych produktów do konturowania. I mam tutaj, wydawałoby się, taki idealny do bronzera, prawda? Pędzel, on się nazywa ST3. GlamBRUSH ST3 to jest pędzel Duo Fiber, ścięty, włosie syntetyczne, idealny do produktów płynnych i nie jest tutaj tak naprawdę napisane, że on jest dedykowany do bronzera, natomiast ja właśnie do bronzera chciałam go użyć, no bo wiecie, wydawać by się mogło, że jest tak idealnie ścięty, żeby właśnie sobie tutaj tą kość policzkową wykonturować, podkreślić, tutaj też czoło. Nie, nie użyję go dzisiaj, dlatego że on bardzo nieładnie aplikuje ten produkt. Zresztą nie tylko ten. Korzystałam z tego pędzla do aplikacji innych produktów i kremowych, i płynnych, jakie u siebie mam, i żaden nie wyglądał dobrze. Więc niestety ja go spisuję na straty i odkładam go na bok. Mam u siebie pędzel, który znowu wyszedł przy okazji tych nowości do konturowania i on się z kolei nazywa ST5. Znowu Duo Fiber, włosie syntetyczny, polecany do produktów płynnych. Idealnie sprawdzi się do bronzera i różu w płynie. I teraz tak. <laughs> No właśnie, tak jak powiedziałam, ja sobie wymyśliłam, że ten pędzel będzie do bronzera, a ten będzie do różu. On nieładnie <laughs> aplikuje róż. Od razu Wam powiem, że dzisiaj różu nim nie nałożymy, ponieważ znowu ta sama sytuacja. Nie rozblendowuje produktów fajnie, ładnie. Robią się prześwity, jakieś plamy. Natomiast jeśli chodzi o bronzer, nie mam zielonego pojęcia, na czym to polega. Bardzo ładnie wszystko się blenduje i właśnie bronzer nim dzisiaj nałożymy jeszcze raz. Tutaj wszystko ładnie wstrząsnę i pokażę Wam najpierw swatcha na dłoni. To jest piaskowy. No, czy on taki znowu neutralny, prawda? Raczej ciepły. I tutaj mam lusterko. A znowu jak się robi kropki na buzi, bardziej neutralnie. Dziwna sytuacja. I tutaj jeszcze na czole. I biorę ten ST5, chyba tak? Dobrze? Tak, ST5 pędzelek. I stempluję. Jednak muszę to lustereczko tutaj. Jeśli chodzi o jego pigmentację, to jak widać nie jest jakaś porażająca. To może być też kwestia tego, że ten odcień piaskowy może być w chwili obecnej troszkę na mnie za jasny. Więc może ten nugatowy teraz, kiedy jestem trochę opalona, wyglądałby na mnie może nie tyle lepiej, bo ten nie wygląda źle, ale właśnie nie musiałabym aplikować dodatkowej, że tak powiem, porcji produktu.
Tutaj, żeby bardziej zaakcentować sobie te policzki. O, chyba teraz to już przesadziłam. <laughs> Czekajcie, zaraz będziemy ratować sytuację. A może nie, po prostu o, jest dobrze. On się bardzo fajnie blenduje. Daje takie naturalnie lśniące jednak, powiedziałabym, wykończenie. To nie jest bardzo mocno błyszczący bronzer, ale jednak troszkę się na tym policzku błyszczy, nie powiem. No ja bym powiedziała, że on mnie w bardzo przyjemny sposób jednak ociepla. Ja jeszcze, a może stąd sobie zbiorę i troszkę żuchwę jednak przeciągnę i tak to zostawię. U mnie sukces. Ja mam słabość do kremowych produktów, do płynnych produktów i to jest jeden z tych kosmetyków, który trafia w moje gusta. Bardzo podoba mi się odcień, bardzo podoba mi się wykończenie. Takie lekko lśniące, ale bez drobin, co jest istotne. Ten kosmetyk bardzo ładnie leży na twarzy, nie rozpuszcza tego, co jest poniżej. Nawet przypominam tutaj przypudrowanego korektora, bo jednak ten bronzer lubię sobie ostatnio wyciągnąć troszeczkę do góry. I no oczywiście są kosmetyki, które nałożone na puder niezbyt ładnie wyglądają. Ten wygląda bardzo fajnie, nosi się bardzo ładnie, nie znika. Ja z bronzerem od Glam Shop w kremowej opcji, w słoiczku nie polubiłam się, bo on rozpuszczał mi troszeczkę, nie rozpuszczał, znikał. Znikał mi w środku dnia. Tak, to był ten problem. On po prostu jakby wsiąkał w moją skórę. Ten produkt tego nie robi, bardzo ładnie leży. No cóż, kurczę, no i cena się zgadza. Przypomnę, że ten bronzer kosztuje 45 zł. Fajna opcja, nasza polska opcja, cenowo też bardzo w porządku. No ja jestem na tak. I tym sposobem przechodzimy do różu i tak jak już wspomniałam, nie użyję tego pędzla do jego aplikacji, bo zabijcie mnie, jak to się mówi, nie wiem. Bronzer, jak widać, nałożył się pięknie. Róż tak jednolicie się nie nałoży. Może to jest kwestia tego, że jednak róże zdecydowanie mają ten kolor, który bardziej się wybija na skórze. To nie jest z reguły taki cielisty odcień, zwłaszcza ten, który mam tutaj Wam do pokazania. No nie wiem, jeśli chodzi o róż, to niestety te pędzle od Glam Shop, te dwa, bo jeszcze jest taki duży, który wyszedł w tej kolekcji, po niego nie sięgnęłam. Te dwa, po które ja sięgnęłam, no niestety mi się nie sprawdziły. A róż, moi drodzy, po prostu płynny róż, Liquid Brush, Blush, znowu się zaczynam przejęzyczać, Liquid Blush. Ja mam go w odcieniu Optymista. I teraz jak się spojrzy na swatche, które są na stronie, to ten Optymista wydaje się być takim, no kurczę, delikatnym różykiem. To jest dosyć intensywny róż, a muszę nim wstrząsnąć. Ta sama sytuacja, tak samo jest z bronzerem, z różem i z rozświetlaczem. Proszę, żeby wstrząsnąć porządnie te kosmetyki. To są róże. Ja tutaj nie widzę na tych swatchach, żeby one miały jakiekolwiek drobiny, które mają mokre wykończenie. Moi drodzy, Optymista.
I przyznaję, że jeśli chodzi o formułę, o to jak róż i rozświetlacz, bronzer, zaraz Wam powiem, dlaczego nie mówię o bronzerze. Bardzo mi ten róż pod palcem przypomina róże płynne od Rare Beauty. To jest taka mocno napigmentowana, jak zaraz Wam pokażę, taka tłustawa pod palcem formuła, która się bardzo ładnie rozblendowuje na buzi. I tak samo jest z rozświetlaczem. Rozświetlacz od Glam Shop, który zaraz Wam pokażę, bardzo pod palcem przypomina płynny rozświetlacz z Rare Beauty. Nie mówię o bronzerze, ponieważ Rare Beauty nie ma w tej formule płynnych bronzerów. Ma tylko styki, takie sztyfty do konturowania, ale bronzer też jest taki lekko tłustawy. Róż w każdym razie na pewno jest i tak jak powiedziałam, mocno jest napigmentowany, więc ja sobie tutaj zrobię tylko kropeczki, tak jak robię z różami od Rare Beauty właśnie i pędzlem moim ukochanym, który robi zdecydowanie lepszą robotę niż ten pędzel od Glam Shop. To jest Zoeva Petite Stippling 122, lustereczko i stemplujemy. I ta jedna kropeczka, no starczy <laughs> na cały policzek. O kurczę, tutaj trochę mnie poniosło. Tak, w kamerze ten kolor wydaje się być delikatniejszy niż jest w rzeczywistości. To jest taki naprawdę różyk-różyk, nawet nie wymieszany z brzoskwinką. Ja bym powiedziała, że to jest po prostu róż. Delikatny, taki troszkę dziecięcy, ale róż. Fajny odcień i podobnie jak z bronzerem, bardzo fajna formuła, bardzo łatwo się rozblendowująca. Uważajcie, żeby nie nałożyć za dużo, bo można przesadzić bardzo łatwo. Tu jest dużo pigmentu. Mam wrażenie, że więcej niż w bronzerze, ale tak jak powiedziałam, to może być kwestia tego, że bronzer jednak mam w tej jaśniejszej opcji. I może to wynikać z tego, jeśli chodzi o róż, sporo jest tutaj kolorków. Wiecie co, nałożę go troszkę więcej, żebyście widzieli go bardziej. Chociaż tutaj, że tak powiem, w kamerze i tym razem wezmę po prostu z dłoni troszkę, bo jedna kropeczka już teraz byłoby za dużo produktu. No dobrze. Lśniące wykończenie, delikatne, bez drobin, wyszedł w 4 odcieniach, trzeba za niego zapłacić, na pewno Wam cena wjechała na ekran, 45 zł trzeba za niego dać. I tak jak powiedziałam, jak patrzę na 4 swatche, tych 4 opcji kolorystycznych, to wydaje się, że żadna z nich nie ma dodatkowych drobinek rozświetlających. To są po prostu mokro lśniące kosmetyki. Pięknie leżą, pięknie się noszą, pięknie się aplikują. Bardzo, bardzo fajna rzecz. I możemy tym sposobem przejść do rozświetlacza, który wyszedł w 2 odcieniach. I ja mam tą jaśniejszą opcję, chociaż przyznaję, że jak patrzę teraz na swatche, to obie wydaje mi się wyglądałyby na mnie naprawdę ok. Ja mam opcję Naturalny Glow, a jest jeszcze Szampan 0%.
który się wydaje być bardziej cielisty, bardziej beżowy, bardzo kuszący, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy nie kupię sobie też tej drugiej opcji. I za jeden taki rozświetlacz trzeba zapłacić znowu 45 zł. Bardzo fajne ceny. I znowu, tak jak powiedziałam, powtórzę się, ta konsystencja, ta formuła jest bardzo podobna do płynnych rozświetlaczy od Rare Beauty. Z tym, że ja, jeśli chodzi o rozświetlacz Rare Beauty, tutaj już kładę na dłoń ten rozświetlacz. Dosyć jasny, przyznaję. Właśnie jeśli chodzi o moją opcję od Rare Beauty, ja mam kolor Enchanted? Chyba Enchanted. Napiszę Wam na ekranie, jeśli to nie jest Enchanted. To ta opcja jest troszkę jaśniejsza jednak. Natomiast lubię nakładać palcem, wklepywać. Natomiast pomimo tego, że odcienie są inne, jeśli chodzi o te dwa kolory tych dwóch kosmetyków, dwóch różnych producentów, to one dają bardzo podobny efekt na twarzy. Ten naturalny glow nie jest mocnym rozświetlaczem, jest bardzo naturalnym rozświetlaczem. Przyznaję, że można go budować. Tą opcję od Rare Beauty nie za bardzo da się spotęgować, jeśli chodzi o efekt. On błyszczeć mocniej nie potrafi, nieważne ile byście go nałożyli. Tutaj troszkę można wzmocnić sobie, spotęgować ten efekt, niewiele, natomiast to jest coś bardzo w moim stylu, bo ja bardzo lubię takie kremowe, naturalnie wyglądające formuły. Pięknie się to wszystko ze sobą łączy, pięknie się aplikuje na ten przypudrowany korektor, niczego nie rozpuszcza, nic nie znika, nie ma problemu z blendowaniem, jeśli macie porządne narzędzia. <laughs> Tutaj jest tak... No te pędzle są nietrafione. Ten w miarę ok, natomiast czy on jest lepszy, wrócę jeszcze do tego pędzla, czy on jest lepszy niż na przykład ten pędzel, który kupiłam sobie swojego czasu w Rossmannie marki Kelly's, to jest ich Blush and Bronzer 02, czy ta opcja od Glam Shop jest lepsza od tej? Nie. Jak miałabym wybierać, to wolę nakładać bronzer tym niż tym, chociaż tym oczywiście da się i ładnie to wygląda. Do różu te pędzle z Glam Shop nie bardzo, wolę ten mój z Zoewy, no a rozświetlacz i tak najbardziej lubię, jeśli chodzi o kremowe formuły, płynne formuły, aplikować palcem. Tak to się prezentuje, moi drodzy. Powiem Wam, że zdecydowanie, zdecydowanie polecam. Reaplikowałam sobie jeszcze szybciutko ten balsamo błyszczyk od L'Oreal, o którym mówiłam w swoim czasie, który przyjechał ze mną ze Stanów i niestety, jak się okazuje, nie jest dostępny w Polsce. To, co jest u nas w szafach L'Oreal, czy nawet w internecie, to są błyszczyki powiększające usta. Ten nie mrowi, ten bardzo fajnie nawilża. Jeśli chodzi o kosmetyki, które nałożyłam poza kamerą, to oczywiście wszystko znajdziecie opisane i podlinkowane w opisie poniżej. Ja już się z Wami żegnam. Do siebie zapraszam w niedzielę i podsumujemy sobie już wakacje. Jeśli chodzi o ulubieńców, właściwie to będą ulubieńcy, no niby lata, ale to będzie sierpień i połowa lipca. Pielęgnacja, kolorówka, co odkryłam, po co sięgałam najchętniej, o tym będzie w niedzielę. Do zobaczenia, na razie, pa!